Witam Was w kolejnym wideo. Kontynuujemy tu Księgę Rodzaju, to rozdział trzydziesty drugi. Przypominam, że w poprzednim odcinku tej telenoweli dowiedzieliśmy się, że żeby wyhodować kozę, kozę w ciapki, potrzebny jest ponacinany patyk. Jak ktoś nie słyszał, to oczywiście serdecznie polecam. Natomiast wisienką w tym epizodzie będzie wielki pojedynek mistrzów M M A. Zaczynamy. Nazajutrz rano Laban ucałował swych wnuków i swe córki, pobłogosławił im i udał się w powrotną drogę do siebie. Jakub ruszył w dalszą drogę, a gdy go napotkali aniołowie Boga, ujrzawszy ich, rzekł: jest to obóz Boży. Nazwał więc to miejsce Mahanaim. Z jakiegoś powodu nie ma rozwinięcia tematu. Spotkanie aniołów wydaje się mega istotnym wydarzeniem, a tu tylko jedno zdanie. Naprawdę warto zwracać uwagę, jak Biblia dziwnie potrafi skupiać się na kompletnie nieistotnych wydarzeniach i poświęcać całe rozdziały na jakieś opisy historii, kto ile komu kóz ukradł, albo ile mieli dzieci sąsiedzi kuzyna sąsiadki z trzeciego piętra. Ale kurna, jak Jakub spotyka grupę aniołów, to wystarczy jedno zdanie, które tak naprawdę ma w celu jedynie wytłumaczenie nazwy jakiejś wsi. Ta. Stąd Jakub wyprawił przed sobą posłów do swego brata Ezawa, do kraju Seir, czyli Edomu, dając im takie polecenie: powiedzcie panu memu Ezawowi tak. To mówi sługa twój Jakub. Przebywałem u Labana i aż do tego czasu byłem nieobecny. Nabyłem sobie woły, osły, trzodę, sługi i niewolnice. Niewolnice. Hmm. Ciekawe, co Bóg na to. Pragnę więc przez posłów oznajmić o tym tobie, panie mój, abyś mnie darzył życzliwością. Posłowie wrócili z taką wiadomością. Szliśmy do twego brata Ezawa, ale on też już idzie na twoje spotkanie z czterystu ludźmi. Jakub przeraził się tak bardzo, że aż mu się serce ścisnęło. Podzielił więc ludzi, których miał przy sobie, owce, woły i wielbłądy, na dwa obozy. Myśląc sobie, jeśli Ezaw uderzy na jeden obóz i pobije go, drugi przynajmniej obóz ocaleje. A potem zaczął się modlić. Boże Abrahama i Boże ojca mego Izaaka, Panie, który dałeś mi rozkaz, wróć do Twego kraju rodzinnego, gdzie będę Ci świadczył dobro. Nie jestem godzien wszelkiej łaskawości i wszelkiej szczerości, jakie nieustannie okazujesz Twemu słudze, bo przecież tylko z laską w ręku przeprawiłem się kiedyś przez Jordan, a teraz mam dwa obozy. Racz więc ocalić mnie z ręki brata mego Ezawa, gdyż lękam się go, aby gdy przyjdzie, nie zabił mnie i matek z dziećmi. Wszakże tyś powiedział, będę ci świadczył dobro i uczynię twe potomstwo tak mnogie jak ziarenka piasku na brzegu morza, których nikt zliczyć nie zdoła. A potem przenocował na tym miejscu i wziął z dobytku swego jako dar dla brata swego Ezawa dwieście kóz i dwadzieścia kozłów, dwieście owiec i dwadzieścia baranów, trzydzieści dojnych wielbłądów. Dobra, nie chcę mi się tego czytać. Dużo różnych rzeczy. I oddał sługom swoim każde ze stad, mówiąc, będziecie szli przede mną w odstępach pomiędzy każdym stadem.
<laughs> Niezła taktyka, nie? Pierwszemu zaś słudze dał taki rozkaz. Gdy cię spotka mój brat Ezaw i zapyta, czyim jesteś sługą, dokąd idziesz i czyje to stado, które pędzisz, odpowiesz: sługi twego Jakuba, to jest dar posłany panu memu Ezawowi, on zaś sam idzie za nami. Taki sam rozkaz dał Jakub drugiemu, trzeciemu i wszystkim sługom, którzy mieli pędzić stada. To, co wam powiedziałem, będziecie mówili Ezawowi, gdy go spotkacie, dodając, sługa twój Jakub idzie tuż za nami. Myślał bowiem, spryciarz, przebłagam go darem, który mnie wyprzedzi, a gdy ja potem go zobaczę, może obejdzie się ze mną łaskawie. Wysłał więc ów dar przed sobą, a sam postanowił spędzić noc w, w obozowisku. Ale tej jeszcze nocy wstał i zabrawszy obie swe żony, dwie ich niewolnice <clears throat> i jedenaścioro dzieci, przeprawił się przez bród potoku Jabok. Dobrze, nie Jabol. A gdy ich przeprawił przez ten po... chociaż może to był Jabol, zaraz zobaczycie. A gdy ich przeprawił przez ten potok, przeniósł również na drugi brzeg to, co posiadał. Okej, na razie prosta historia. Jakub, wybraniec Boga, trzęsąc portkami, kombinuje, jak uniknąć gniewu brata. Ale tu historia zaczyna się robić naprawdę ciekawa. Gdy zaś wrócił i został sam jeden, ktoś zmagał się z nim aż do wschodu jutrzenki, a widząc, że nie może go pokonać, dotknął jego stawu biodrowego i wywichnął Jakubowi ten staw podczas zmagania się z nim. Co to za opis? Przed chwilą ze szczegółami dowiedzieliśmy się, ile kóz wysłał dla brata, a teraz bez żadnego wstępu dowiadujemy się, że zaczął się nagle z kimś naparzać. Nie wiadomo, czy ktoś go napadł, nie wiem, przy sikaniu, czy może jak spał. Nie wiadomo, kto na kogo napadł. Może to Jakub napadł na kogoś, może się coś pokłócili. Nie wiadomo. Nie wiadomo, czy ten ktoś zapytał najpierw Jakuba o fajkę. No po prostu nic nie wiadomo. Wiadomo tylko, że spieli się w pojedynku jak Jaś Kapela z Ziemowitem. W dodatku atakujący ninja założył Jakubowi taką dźwignię, że mu dyslokował biodro. Jakub to jednak nie był tam jakiś pierwszy lepszy chłystek. Pomimo poważnych obrażeń nie puścił Drakuli. No, czemu Drakuli? No to chyba oczywiste, bo wystraszył się straszliwie wschodu słońca. No, w każdym razie posłuchajcie, co się stało dalej. A wreszcie rzekł: puść mnie, bo już wschodzi zorza. Jakub odpowiedział: nie puszczę cię, dopóki mi nie pobłogosławisz. No nie, tylko w Biblii mamy takie numery. Gość wyzywa go na jakiś nocny pojedynek w krzakach i po tym, jak mu wyrwał biodro z miednicy, ten chce, żeby go pobłogosławić. No, cyrk. Po prostu cyrk. Wtedy tamten go zapytał: jak masz na imię? O, robi się romantycznie. Może to miała być taka scena jak w dawnych filmach, gdzie, wiecie, dwóch twardzieli leje się dziesięć minut po mordach, żeby w końcu wyczerpani kiwnąć do siebie w uznaniu głowami, zbić piątala i pójść na piwo. W każdym razie Padło pytanie o imię. On zaś rzekł Jakub. Powiedział, to znaczy ten, ten drugi, ten ninja. Odtąd nie będziesz się zwał Jakub, lecz Izrael, bo walczyłeś z Bogiem i z ludźmi i zwyciężyłeś. Potem Jakub rzekł, powiedz mi proszę, jakie jest twe imię, nieznajomy? Ale on odpowiedział, czemu pytasz mnie o imię? Bo sam go o imię pytałeś, cymbale, a jak ci odpowiedział, to warto by choćby z grzeczności się przedstawić, a nie zgrywać głupa. Ale gość zamiast odpowiedzieć, błogosławi go. I pobłogosławił go na owym miejscu. Jakub dał temu miejscu nazwę Penuel, mówiąc, mimo że widziałem Boga twarzą w twarz, jednak ocaliłem me życie. Słońce już wschodziło, gdy Jakub przechodził przez Penuel, utykając na nogę. Nie wiem, jakie wziął prochy, bo z rozwalonym biodrem raczej by nie pochodził. W każdym razie następne zdanie jest porażające. Dlatego Izraelici nie jadają po dzień dzisiejszy ścięgna, który jest w stawie biodrowym, gdyż Jakub został porażony w staw biodrowy. W to właśnie ścięgno. No chyba nie dam rady. Absurd pogania absurd. Mamy uwierzyć, że jakimś zbiegiem okoliczności Bóg, stworzyciel wszechświata, przybrał ludzką postać. Już samo to jest absurdalne, no ale dobra. I postanowił spróbować nocnych zapasów z Jakubem. Mamy uwierzyć, że Bóg ten pojedynek przegrał, że stworzył się jakimś słabeuszem i postanowił nie skorzystać z wiedzy o sztukach walk, które jako wszechwiedzący oczywiście musiał znać. Mamy również uwierzyć, że to był Bóg na podstawie jednego zdania, które podobno wypowiedział ten gość, mimo że nawet się nie przedstawił. Czyli nie wiemy, kim był, coś tam sobie wymamrotał i wiemy o tym tylko dlatego, że powiedział nam o tym Jakub. Hmm, piękna historia. Naprawdę piękna. Chociaż bardziej prawdopodobne jest, wiecie, jestem taki bardzo sceptyczny. Co jest bardziej prawdopodobne, że Jakub spotkał Boga i cała ta historia jest prawdziwa, czy może moja wersja, bo ja sobie to teraz wymyślę. Zupełnie, znikąd, wymyślam po prostu teraz. Ale dużo bardziej prawdopodobną wersję, która brzmi tak. Bardziej prawdopodobne jest, że Jakub ze strachu się spił. Hm? Zwichnął kostkę, wpadł do rowu i nad ranem wrócił ze wspaniałą historią, jak to walczył całą noc z Bogiem i dlatego jest taki brudny, sponiewierany i pobijany. No i oczywiście na tę okazję trzeba nazwać kolejną wieś. No i zmienić ksywkę, a jeszcze wprowadzić restrykcje kulinarne, żeby była powaga.
Odlotowo, no po prostu wow. No, w książeczce potem jest w tym rozdziale przydługi kawałek, którego nie ma sensu czytać, więc wam go streszczę. Chodzi o to, że bracia po prostu w końcu się spotkali. Ezaw Jakubowi no, nie nakopał, tylko potraktował go jak długo niewidzianego brata. Możliwe, że pomogły te wszystkie bogactwa, które skitrany Jakub, pogromca bogów, wysyłał mu na spotkanie, zanim sam, bijąc pokłony, spotkał brata. Mam nadzieję, że ucieszy was też końcówka, która idzie tak. Wreszcie Jakub po powrocie z Padan Aram dotarł szczęśliwie do Sychem w Kananie, obrawszy sobie miejsce w pobliżu tego miasta, nabył od synów Hamora, ojca Sychema, za sto kesitów kawał pola, na którym rozbił swe namioty. Tam też ustawił ołtarz i nazwał go imieniem Boga, Boga Izraela. Jeśli ktoś z was kiedykolwiek rozbił jakiś namiot, to nie macie wyboru i musicie zasubować ten kanał, bo tu jest naprawdę dużo o biwakowaniu. Mam nadzieję, że trochę was rozbawiłem tą opowieścią. Kto się uśmiechnął, to musi strzelić lajka. Jak zwykle dzięki dla moich wytrwałych membersów, którzy wspierają mój kanał. Zawsze pokazuję listę. Na szczęście nie jest za długa, więc nie muszę się specjalnie narobić, żeby ją zaprezentować. No, to w takim razie do zobaczenia w kolejnych wideo. Mam nadzieję, że moje dzieciaki przestaną przynosić wirusy z przedszkola i będę miał mniejsze przerwy w produkcjach. To tyle na dziś. Pozdrawiam, wasz ŚwiatoVid.